Jak ja już nie chcę mieć większych mięśni, bo trochę strach, ale też nie chcę, żeby były mniejsze, bo trochę wstyd, no to co ja mam robić?
Rozwiewamy treningowe mity.
Chcesz utrzymać mięśnie, które już masz? To możesz trenować mniej niż wtedy, kiedy rosły.
Prawda.
Jest to jedna z zasad fizjologii wysiłku. Objętość treningowa wymagana do utrzymania tkanki mięśniowej jest dużo mniejsza niż do jej zbudowania. Sygnał hamujący katabolizm jest dużo łatwiejszy do wygenerowania niż sygnał anaboliczny. Masa mięśniowa i siła mogą być skutecznie utrzymywane przez wiele tygodni, a nawet miesięcy przy ucięciu objętości nawet o połowę, natomiast należy zachować odpowiednią intensywność treningu.
Trening siłowy sprawi, że mnie tak w krzyżu łupać nie będzie.
Prawda.
Trening siłowy jest jedną z najskuteczniejszych opartych na dowodach interwencji w leczeniu przewlekłego bólu dolnego odcinka kręgosłupa. Odpowiednio dobrany i odpowiednio wykonany trening oporowy może znacząco zmniejszyć dolegliwości bólowe kręgosłupa. Odciąża struktury pasywne kręgosłupa poprzez wzmocnienie mięśni i poprawę kontroli motorycznej.
Bez dobrych supli fajnej sylwetki nie zbudujesz.
Fałsz.
Suplementy diety to tylko dodatek. Fundamentem zawsze będzie zbilansowana dieta, progresywny trening i odpowiednia regeneracja. Odżywka białkowa to wygoda, a kreatyna to skuteczny, ale nieobowiązkowy dodatek. 99% sukcesu osiągniesz dzięki solidnym podstawom, a nie magicznym proszkom. Takich filmów będzie u nas tylko więcej, więc nie zapomnij zostawić follow.